Świetnie. Znasz 5 naprawdę potężnych wrogów podejmowania decyzji. Czas na to, aby złożyć lub na wybór jednej decyzji spośród trzech pozostałych. Pamiętasz, tam wcześniej prosiłem wybrać trzy takie, które zostały, które gdzieś nie były ujęte ani w kółeczko niebieskie, ani w kółeczko czerwone, nie były zaznaczone kolorem, nie były przekreślone. Pozostały prawdopodobnie trzy, dwie lub jedna, lub może wszystkie w jakiś sposób są przez Ciebie zaznaczone. Mając tą wiedzę z poprzednich materiałów, tych pięciu wrogów, możliwe, że teraz możesz spojrzeć na to wszystko jeszcze z innej perspektywy po raz kolejny. Pamiętaj również, że może to być połączenie, może to być kompilacja tych możliwości. W życiu jest zawsze wiele barw. Nie ma tylko czerni i bieli. Nawet czarny się od siebie kolor różni. Biały ma różne odcienie, zieleń ma różne odcienie i tak dalej. Tak samo podobnie z możliwościami. Jest ich znacznie, znacznie więcej. Można je z sobą łączyć, można je przekształcać. Można szukać jeszcze innych. W tym celu teraz, tak, jak już masz te trzy lub możliwe, że dopatrujesz się, że tamto jednak kolor ten czerwony jednak biorę to i przerzucam do tych trzech możliwości. Ten zielony, zaznaczony ten pomysł na zielono, biorę i przerzucam do trzech możliwości. Dobrze? I jeszcze może ten jeden czerwony. No dobrze, boję się tego, ale sądzę, że to będzie ok rozwiązanie. Tak biorąc pod uwagę to, co Paweł mówił wcześniej. Dobrze, wrzucę to. To będzie ciężkie. No będę musiał wstać z tego fotela. Będę musiał trochę wysiłku w to włożyć. Będę czuł niepokój, lęk. Może być ciężko, ale wrzucę to, tak? Teraz czas na to, aby zadać sobie kilka pytań. Zadaj sobie pytania. Co musiałoby być prawdą dla tej możliwości, jednej z tych trzech lub ich kompilacji, żeby była najlepsza? Dobrze? Masz je trzy. Resztę odłóż. Skoncentruj się na tych trzech. Te trzech, które ci pozostały. Nie więcej. Trzy naprawdę. Wybierz trzy. Możliwe, że trzeba będzie przerzucić z zielonego coś, tak, z zaznaczonego pomysłu na kolor zielony, przerzucić do trzech tych ostatecznych. Możliwe, że z koloru zaznaczonego kolorem czerwonym pomysłu trzeba przerzucić będzie go do jednego z tych. Możliwe, że coś pojawiło się jeszcze nowego, co mówisz dobrze. To jest chyba to. Pamiętaj na razie jeszcze chyba. Zadaj sobie pytanie. Co musiałoby być prawdą, co musiałoby być prawdą dla tej możliwości, żeby była najlepsza? Co musiałoby się okazać w przyszłości? Co by musiało być prawdą, żeby to była najlepsza możliwość, że tak, jeżeli będzie to prawdą, to ja to zrealizuję. Następne. Poszukaj wiedzy, informacji w podobnym zakresie. Tak? Pamiętasz Mercedesa Beczkę? Uznałeś, że to jest najlepszy samochód możliwe, lub lalki Barbie najlepsze, lub jeszcze coś. Tak? Poszukaj. Tak? Nie koncentruj się jeszcze ślepo na tym. Tak? Znowu ten efekt koncentracji może występuje. Poszukaj wiedzy i informacji w podobnym zakresie. Co się stało, jeżeli ktoś podjął taką decyzję? W kilku różnych źródłach. Tylko pamiętając o tym, aby nie potwierdzić, a znaleźć prawdziwe informacje, wziąć wszystkie możliwości. Poszukaj wiedzy, poszukaj informacji w podobnym zakresie, gdzie ktoś już na przykład podzielił się podobnym doświadczeniem, podobnym problemem i co się stało, kiedy zrobił właśnie w ten sposób. Może coś znajdziesz. Poszukaj negatywnych konsekwencji i wad tej możliwości. Poszukaj negatywnych konsekwencji i wad tej możliwości. Możliwe, że się zastanawiasz, masz problem, dziewczyna mnie rzuciła. Jakie są negatywne konsekwencje i wady tej możliwości, że dziewczyna cię rzuciła, masz problem i nie wiesz, co z tym zrobić. Możliwe, że zastanawiasz się nad tym, aby zakończyć związek. Jakie są negatywne konsekwencje i wady tej możliwości? Wiesz, to są tylko i wyłącznie przykłady. Poszukaj negatywnych konsekwencji i wad tej możliwości, którą masz już wybraną, tą kompilację, te trzy ostatnie. Dobrze? Negatywne wady i możliwości. Dlaczego negatywne? Ponieważ te pozytywne, wiesz, że to jest nasz błąd. One idą nam z automatu. Pozytywne my znajdujemy jedno po drugim, jedno po drugim. Tak będzie dobrze, tak będzie dobrze, ponieważ jest problem, a ty chcesz być osobą szczęśliwą. Więc te pozytywne były znalezione bardzo łatwo. Chodzi o to, aby się skoncentrować na tych negatywnych. To otworzy jeszcze twój umysł i pomyślisz, a to w takim razie, jeżeli to jest negatywne, to ja mogę, że to zrobię jeszcze w ten sposób. Pojawi się coś nowego, tak? Pamiętaj, chodzi o to, że możesz to rozbudować. Dobrze? Jeszcze. Negatywne konsekwencje i wady tej możliwości. Wykorzystaj technikę 10-10-10. Usiądź sobie wygodnie. Dobrze? I zastanów się, jak będę się czuć w momencie, kiedy wprowadzę tą kompilację tych możliwości. Jak będę się czuć, kiedy wprowadzę tą swoją ostateczną, najlepszą moim zdaniem decyzję. Jak będę się czuć z tą możliwością po jej wprowadzeniu, tak, za 10 minut po jej wyborze. Czyli teraz, gdyby miało być, wprowadzam ją w życie. Siądź, jak się będę czuł za 10 minut po tym, jak wprowadzę tą decyzję w swoje życie. Po czym, jak będę się czuć Z tą możliwością, kiedy ją wprowadzę w życie, 10 dni po jej wyborze, co się stanie? Jak się będę czuć? Co się zmieni w moim życiu? Gdzie będę? Co będę robił? Jak już dokonam tej możliwości, co się wydarzy? Za 10 dni. Jak będę się czuć z tą możliwością, z tym wyborem, po tym jak to wprowadzę w życie? 10 lat po jej wyborze. 10 lat po jej wyborze. Siedzisz i się zastanawiasz. Minęło 10 lat. Obecnie mam tyle i tyle lat. Przyjmijmy 20. Jak będę się czuć, kiedy będę miał 30 lat? Nie wiem. Poszukaj informacji. Jak się czuli ludzie, jak się zachowywali, co mówili 10 lat po takim wyborze. Tak? Pamiętaj, można to z sobą łączyć na przemian. Zrób te ćwiczenie, proszę. A, B, C i D. Przejdź jedno po drugim do, jeżeli na przykład trzymasz możliwości i jeszcze nie wiesz, którą wybrać, z każdą z nich robisz A, B, C i D. Pierwszą, drugą i trzecią. Możliwe, że zrobiłeś już tylko i wyłącznie kompilację tych wszystkich pomysłów, możliwości. Jest już tylko jedna, więc przechodzisz przez te punkty. Przez punkt A, B, C i D. Jak już to zrobisz, proszę wtedy od razu, bez żadnej zwłoki, jak już tylko to zrobisz, posiedzisz chwilę, 10 minut, 10 dni, 10 lat. Co musiało być prawdą dla tej możliwości, żeby była najlepsza? Poszukaj wiedzy i informacji o poszukiwaniu, tak, w podobnym zakresie. Poszukaj negatywnych konsekwencji i wad tej możliwości. Wykorzystaj technikę 10-10-10. Tylko pamiętaj o czasie, który jest na to, aby podjąć decyzję, żeby pozbyć się tego problemu. Wiesz, możesz w to się zagłębiać, ale może okazać się, że ta możliwość po prostu zniknie. Problem był, jest, jeszcze będzie głębszy. Komornik zlicytuje mieszkanie. Dziewczyna odeszła. Tak? Pamiętaj, te błędy poznawcze, tak? Weź to pod uwagę i teraz te kolejne punkty. Jak już tylko to zrobisz, bez żadnej zwłoki, bez chwili zwłoki, przejdź do kolejnego materiału wideo.